Zamień 210 stopni na miarę łukową. Układasz proporcje. Alfa to jest 210 stopni, 2pi to jest 360 stopni. No i następnie z tej proporcji układasz równanie. Alfa przez 2pi równa się 210 na 360. Czyli masz tutaj to równanie. 210 na 360, jak podzielisz na 30 górę i dół, czyli skrócisz ułamek, wyjdzie 7 dwunastych. Następnie wystarczy pomnożyć przez 2pi, żeby otrzymać alfa. Alfa wychodzi 7pi szóstych radiana. Taka jest miara łukowa kąta 210 stopni.